Pytanie. Jak przestać być frajerem?
Myślę, że przegranym to takie przyjemne, pluszowe słowo.
No dobrze, to jak przestać być przegranym?
Ja myślę, że po pierwsze przestać robić rzeczy, które robią ludzie, którzy przegrywają swoje życie. Jim Rohn bardzo fajnie powiedział, że jeżeli chcesz być bogaty, to sprawdź, co ludzie biedni robią i po prostu nie rób tego. Sprawdź, jakie książki czytają i nie czytaj ich. Sprawdź, co robią w ciągu dnia i po prostu rób dokładnie coś przeciwnego.
Jeśli robisz ciągle, powtarzasz te same czynności, robisz te same rzeczy i nie <laughs> masz efektów, które chciałbyś mieć, to robiąc nadal to samo i oczekując, że te efekty się zmienią, jesteś chyba szaleńcem.
Tam mów, kochanie, tam mów.
Tam mówię, tam mówię. Mówię tam, mówię tam, tu mówię. O, tu jest kamera, tak? O, tu jest kamera, do kamery mówię.
No i brawo.